A co to w ogóle za ściany?
Ja nie.
Gdzieś ty mnie to przywiozła? No jakieś kamienie beznadziejne, co to mur berliński? W ogóle mi się tu nie podoba. W ogóle nie wiem, jak tu ludzie mogą przychodzić, tu jest strasznie. Może tam jakiś jeszcze gwałciciel siedzi za tym.
Ale zobacz, jakie brzydkie te kwiaty tutaj są.
Ja dziękuję.
Przecież to jest...
A kwiatki to są wstrętne.
Daj spokój. Przecież na to patrzeć nie można.
No przecież tych kwiatków to nawet nikt nie zauważa. Szkoda, że one są stworzone przez Bo idą dalej. One przecież nawet nie pachną. W ogóle są bez wyrazu. A te zobacz, co ja mam. Jezu, jak to śmierdzi. I jeszcze kuje na, popatrz.
Fu.
Jeszcze se kurde kolca wbiłam na dodatek.
O jest.
Widzisz, zemściły się jakieś mściwe kwiaty. A w ogóle to mam dzień do dupy, chcesz dzisiaj wiedzieć. Chce mi się płakać. Może nie nagrywaj, bo będę ryczeć tego. Bo te cholerne ludzie tak potrafią człowieka zdołować, że się żyć nie chce. Jak to szybko się udziela. Ale zobacz, jaka brudna woda. A tam bocian chyba stoi. Ale brudne to jest wszystko.
Wiesz, jaka brzydka czapla. To czapla stoi. A idź, na nią patrzeć nie można.
No. I to takie cienkie, chude jak patyk.
No, patrz, jak ona brzydka.
Nawet, no. W ogóle do ptaka niepodobna. I znów mury. Kojarzy mi się, jakby mnie do więzienia zamknęli. A to życie nasze tak,
Bardzo brzydka, nie wiem, co to jest.
wiecie. I siedzimy, i płaczemy.
I te ptaszki jak brzydko śpiewają.
Patrz. Tam jakby zgłupiały.
No nie wiem.
Wcale w ogóle. Po co one śpiewają?
Nie mam pojęcia.
Jak i tak tego nikt nie widzi i nie słyszy. Patrz, jaki ten most jest do dupy. On się niedługo rozleci za chwilę. Zobacz, jakie to wszystko beznadziejne.
A zobacz, jakie ja brzydkie kwiatki zerwałam. Przecież to na to patrzeć nie można.
W ogóle po co ty to niesiesz?
To nawet wącha nie można.
To jest takie wstrętne.
Takie brzydkie.
Zobacz, jakie tutaj, Jezu, jakiś muł, nie wiem co to jest. Błoto, tam pewnie chyba pełno żab siedzi. Tych wstrętnych, co na ich widok to ludziom się wymiotować chce.
Jest tutaj tak brzydko.
Nie wiem, gdzieś ty mnie przewiozła.
Nie wiem.
W ogóle czuję się taka zdołowana.
Nie mogę na to patrzeć w ogóle.
Chce mi się od razu ryczeć, że świat jest taki wstrętny. A ty rozumiesz tych, co się śmieją? Potrafią się śmiać? No właśnie. Śmieją się jak głupi do sera. Podziwiają to wszystko.
A idź, ja Nie patrzeć na to, daj spokój, idziemy stąd.
Patrz. A to błoto?
No i to błoto, to wszystko.
W tę piękną pogodę błoto?
No ludzie.
Żeby my się taplały po błocie? Straszne to widoki. Beznadzieja. A to słońce dzisiaj grzeje jak durne. Po co ono grzeje? Komu ono jest potrzebne? Świeci jak zwariowało. Przecież ludzie zaraz będą mówić, a po co to słonko w ogóle? A nam jest tak gorąco.
Ale to tak gorąco. Przecież ja już nie mogę, to muszę się napić, bo już dosłownie nie mogę wytrzymać.
No, na co nam słońce? No, no nie wiem.
Po co my tu przyjechaliśmy?
Po to chyba, żeby mnie zdołować.
Ja to zdołowałam ten świat to jest taki brzydki, że to nawet nie można na to patrzeć. Zobacz, jakie te drzewa są brzydkie.
A no ty mów, ty mów, a ty co myślisz, że ty piękna? Zobacz w tych drzewach.
No właśnie, ja też jestem. No ja jestem tak samo brzydka.
Przecież zobacz, jaka ty brzydka jesteś.
No właśnie, to ja tak samo mówię, że jestem brzydka.
Ty jesteś chudziutka, ja jestem jak beka. Zobacz, jakie to wszystko wstrętne.
Tak, no zobacz, jakie to wszystko. I ta sukienka jaka brzydka.
Zobacz, jak my wyglądamy. No, ja to już nie wspomnę o sobie, jak co ja myślę.
No zobacz, jak tam jest brzydko. No zobacz, jak tam jest brzydko. No zobacz.
No jakiś dureń posadził te drzewa, a kto ich tam znajdzie?
No patrz. No patrz, jakie to brzydkie.
No wstrętne. No. Ale dla nas to jest cudowne, my piękne, prześliczne, pachnące i tak dalej.
No. Cudowne, piękne, piękne, pnące, kolorowe.
My czujemy to inaczej, a to jest filmik dla tych smutasów, którzy odbierali nas nie tak jak trzeba. To wy tak odbieracie.
Piękne. To jest piękne.